Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co za tym idzie na kolejną, myślę, że pouczającą partię, ale kogo obchodzi to, co ja myślę tak naprawdę. Rok 1968, miasto Tampere, położone w Finlandii. Grają tutaj tacy zawodnicy jak Jouko Aijala oraz Tauno Leppamaki. No, doskonale znani Wam szachiści, niejednokrotnie już o nich wspominałem. Taki żart oczywiście, nieistotne jest to, <laughs> kim są, kim byli, tylko to, co rozegrali, no bo zapis partii jest językiem międzynarodowym, moi drodzy, pozwolę sobie tutaj pominąć przedstawianie tychże graczy. No Leppamaki brzmi jak jakieś japońskie teletubisie, no to mi się tak skojarzyło właśnie. Siadajcie za momencik Leppamaki. No dobra, moi drodzy, jedziemy, kawka, herbatka w dłoni się jak najchętniej i jak najbardziej przyda. Mamy obronę sycylijską, E4, C5, będą dymy, gwarantuję. W tym momencie D4 do centrum. W bazach danych najwięcej jest posunięcia D4, kiedy mamy właśnie bicie, otwarta Sycylijka, moi drodzy, jest na desce. To są standardy. Można wyprowadzić któregoś z pionów tak naprawdę, szykując B5, szykując może jakieś E5. Tak naprawdę E5 wchodzi w jeden ruch. E5 w jeden, może wtedy to, może wtedy to. Jest dużo możliwości. W każdym razie tutaj D6, żeby było ciekawie. Goniec C4. Wariant, moi drodzy, zwany atakiem Sozina. Fischer bardzo lubił, jak to niektórzy mówią, lubiał to posunięcie, kiedy wycofywał tego gońca na B3, przyczajonego tygrysa, aby nie dać jakiś temp i ewentualnie zejść z potencjalnych ataków. Czasami ten goniec jest też atakowany, moi drodzy, skoczkiem E5, skoczkiem A5, wtedy kiedy wieża wspomaga tutaj różne manewry. W tym momencie E6, tak w stylu Scheveningen, moi drodzy, tak będzie wyglądał rozwój skrzydła królewskiego. Tutaj mamy goniec E3, tutaj biały się jeszcze nie opowiedział, nie wiadomo czy długa, czy krótka, zaraz zobaczymy. Na razie nie roszuje na królewskim. A6, użyteczne posunięcie bierze pod kontrolę pola B5 i oczywiście B5 będzie szykowany z ideą B4, wyganianie dobrze usytuowanego skoczka, bang, bang. Goniec przyjdzie, wieża przyjdzie, hetman przyjdzie, może ta wieża się dołączy gdzieś do ataku i atak będzie stanowiony na hetmańskim, tym bardziej jeśli pójdą w długą. No wiadomo, analogicznie będą atakować na przeciwległym skrzydle białe, a pójdą w długą białe. Goniec B3 w stylu Fischera, goniec D7 i tutaj nie roszada, tylko hetman E2. Hetman E2 i długa roszada, krótka roszada, będzie się działo, zapewniam. Goniec E7, kończymy rozwój lekkich figur, no i mamy długie rolo, moi drodzy, hetman C7. Hetman C7 na jednej linii z wrogim królem po roszadzie łączy wieżę od razu. To jest dosyć istotna informacja. Kolejny etap rozwoju. Król B1, profilaktyka. Schodzimy tutaj z linii C, moi drodzy, nie będzie niespodzianek z tytułu tej przekątnej też. No i B5. Wrzucone B5 grozi B4. Tylko że po B4 natychmiastowo, załóżmy F3, B4, skoczek A4. No nie jest to tak groźne. Groźne to będzie, jeżeli zroszujemy, wieża przyjdzie tu, wymienimy skoczki i pchniemy A5 i później A4. I później te dwa pionki jako para będą zdecydowanie bardziej niebezpieczne niż jeden.
W tym momencie F3 z ideą G4, to są normalne, standardowe procedury, to jest wciąż teoria debiutu, można powiedzieć. Mamy krótką roszadę, no i G4, grozi G5. No i po G5 będzie problem ze skoczkiem. Można było tutaj próbować H6, chociaż każde pchnięcie piona osłabia jakieś pola i czasami jest to cel do szeroko pojętego ataku. Wieża FB, no chcemy powolutku wszystkie jako czarne figury skierować na skrzydło hetmańskie, tam gdzie jest wrogi król, kiedy to oczywiście analogicznie białe będą chciały kierować swój wzrok tutaj, na pole G8. W tym momencie G5 bez zastanowienia, moi drodzy, skoczek E8. Zgodzę się, że skoczek na bandę był ruchem, ale co po F4? F4 piony się toczą, they see me rolling. Skoczek nie ma odejść, jakieś słabe G6 trzeba zagrać, osłabiające. Nie, to mi się nie podoba w ogóle. Skoczek, moi drodzy, E8, po odejściu gdzieś hetmanem będzie można tego skoczka może poprzez C7 do gry włączyć. To się okaże. Hetman F2, deep move. No, jest to ruch przemyślany, moi drodzy, chcą iść pionkiem, może otwierać linię F. Patrzę gdzieś tam przez pryzmat tego pionka na F7 już z gońcem wraz, który jest na B3. Nie można o nim zapomnieć. Tu poszło bicie, żeby otworzyć tak naprawdę linię. Mamy odbicie gońcem, mamy odbicie wieżą, które wybieracie. To była jak najbardziej idea, tylko że po tym nie wiem, czy to nie wchodzi. Czasami. Może i wchodzi. W każdym razie tutaj bicie wieżą. I ta wieża dziko stoi, no bo może być zaatakowana na wiele sposobów, chociażby i takim ruchem jak E5, ale tutaj biały dobrze wyczuł temat, poczuł bluesa, że grozi B4. I po B4 ma niespodziankę typu wieża C4 z atakiem na hetmana. Nie ma czasu, moi drodzy, brać skoczka. No to hetman A5, tylko że hetman A5, no wiadomo, jest podwójny atak tutaj, to się zgodzę, aktywny ruch, tylko że hetman A5 no przeciwdziała tej idei wcześniejszej A5, A4 później. Właśnie, o to w tym wszystkim chodzi. Skoczek odszedłszy, bo jest podbiciem, skoczek E2, który na F4 bądź też D4 będzie mógł się udać w niedalekiej przyszłości. W tym momencie można było pokusić się o taki wariant czarnymi, po prostu wybić na G5 i wrzucić C3, tak? Goniec B5 z tempem na wieżę. Można było wtrącić atak na hetmana, jeszcze tutaj wieżą na G1 i teraz tak naprawdę wybić na B4. Może jakieś A5. No i stanowić ten atak dalej, tak? Dalej, dalej. Tu, moi drodzy, nie jednak bicie na G5, tylko goniec B5 od razu. Wstępem na wieżę. No i wieża musi odejść. Wieża, moi drodzy, D4. Hetman wrócił na C7, żeby przygotować pchanie A5. No pionki muszą iść otworzyć pozycję, inaczej będzie ciężko atakować. Co z tych dwóch wież, jak tu są dwa piony? Jak te wieże się czują? Oglądają te piony od tyłu, żeby jeszcze to był jakiś tam widok. W tym momencie, moi drodzy, F4. F4. Bardzo dobre posunięcie. Może jakieś F5. Otwieranie pozycji. No chcemy tymi pionami ruszyć. Tak samo jak chcą ruszyć pionami czarne. Mamy posunięcie A5 i w tym momencie F5. Kto będzie szybszy? Kto będzie lepszy? Tutaj czarne dostały pole tak naprawdę E5 w gratisie, no bo pion już go nie kontroluje, więc zagrały sobie E5 z atakiem na wieżę. No i teraz pytanie, gdzie tą wieżę odejść? Gdzie nią tutaj grać? Tu, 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 może tu, żeby się zdwoić. No to są możliwości jak najbardziej. W tym momencie białe zdecydowały się w ogóle nie odchodzić wieżą.
No, w ogóle. To pchnięcie otwiera przekątną, a to pole F7 jest słabe, bronione tylko i wyłącznie przez króla. Miejmy to na uwadze. W tym momencie co zostało zagrane? Coś w stylu Fischera. On też miał taką partię, gdzie zagrał w podobny sposób. G6. G6 jest od razu groźba. Bicie na F7 z szachem. Tam później jeszcze wisi skoczek, ale to nie tylko tyle. To nie tylko chodzi o skoczka. No, moi drodzy, może było odejść tak, żeby ten skoczek już później nie wisiał. Ale można też pokusić się o wieżę, bo to jest bicie tak naprawdę z kolejnymi tempami, no bo wisi goniec teraz. Co robić? Gońcem odejść? Gdzie może tu? Ale gdzie ten atak? No można z szachem dmuchnąć, wtedy to lub to. Tu poszło bicie, moi drodzy, na F7, jest szach i to są dwie opcje, dwa dylematy. Czy król F8, czy król H8. W partii poszedł, moi drodzy, król H8, w partii nie poszedł król F8. Dlaczego? Po król F8 jest długa linia, długa linia. Skoczek bije D4, jest groźba tutaj, więc prawdopodobnie trzeba by było gońca wycofać, żeby bronił to pole. I teraz mamy dopiero bicie skoczka, wyobraźcie sobie. Po król bije, skoczkiem włazimy, no niewygodnie, więc prawdopodobnie trzeba go zdjąć z anteny. Może nawet F bije, żeby przyjść hetmanem tutaj. O, wygląda to dosyć ciekawie. Jakiś goniec F6, żeby przemknąć. Przemknąć? Przemknąć na pole F6. Przemknął w pelerynie. Czarny goniec. Żeby, wiadomo, zamknąć linię F i usta krytykom. Ale jakiś goniec A4, tutaj białe ogólnie będą bardzo nieprzyjemne, no bo wchodzi goniec na D4, mamy związanie, później jakaś wieża się ustawi. W każdym razie, to w partii nie poszło. Król F8 był alternatywą, ale poszło król H8. No i co grać? Co byście teraz, moi drodzy, zagrali? Białymi. Kawka, herbatka, łyczek, czaszkujemy. No król źle stoi, moi drodzy, pion odcina pole i można być nieprzyjemny. Tylko trzeba znaleźć ideę. No przypominam też, że wisi goniec. Może nim odejść. Nie, tam odchodzić gońcem tutaj nie mają zamiaru, bo skupiają swój wzrok na królu, który jest słaby. Skoczek F4. Kto mi wyjaśni, jaka idea tutaj czai się za tym ruchem? Przecież to jest oddanie gońca i kolejne tempo. Tutaj bang, bang. W ogóle to jest pion, który nawet jeśli zginie i trafi tam wśród inne piony, to będzie się chwalił. <laughs> A wiecie co? Za życia ściągnąłem trzy figury. Wieżę, gońca i hetmana. Ale powoli. Jest idea taka, że moi drodzy, chcemy dać szacha, po biciu hetman będzie chciał dać mata po linii H. Tylko niemożliwe jest to, bo jeszcze to pole skontrolowane przez gońca. No jakoś trzeba będzie to wymyślić. Co zobaczcie, cały czas w ogóle wisi skoczek, ale nie jest biały zainteresowany skoczkiem, bo on się nie napala na materiał, on się napala na mata. Napaleni na maty. To jest film, który już niedługo w kinach, moi drodzy. Tu leci goniec, kolejna figura, proszę państwa. Tu? No nie, no wisi hetman. Nie wiadomo co robić teraz. Czy bić tu, czy bić tu, czy... Nie wiem, czy się poddać? W tym miejscu To by była groźba zabójcza, jeśli hetmanowi udałoby się wejść na H, no bo tutaj trzeba tak naprawdę bić, król odcięty. Więc odciągamy gońca i nie promocja na hetmana, tylko promocja na wieżę. A tak poszło w partii. Pewnie leżała obok ta wieża, którą wcześniej czarne wybiły i on sobie tę wieżę po prostu wziął. Goniec musi bić, bo byłby mat i hetman ma już to pole po szachu. A, skoczek G6. Szach. Niestety, goniec zrobił robotę. Goniec bohaterem odcinka. Koordynacja figur lekkich, ciężkich. To ogląda się jak najlepszy thriller. Powiedzmy sobie jasno. No tu koniec partii, no bo pozostaje tylko HG i hetman H4. Checkmate. Ależ król w potrzasku. W poczasku, jak to niektórzy mówią. No, niesamowity poczask, powiedzmy sobie szczerze. <clears throat> Prawdopodobnie odejście tym skoczkiem było opcją wcześniej. O, tutaj, żeby zagrać, zobaczcie. Skoczek F6 w tym momencie. Oczywiście bicie by nastąpiło. Król H8, tu się wszystko broni, zwróćcie uwagę na to. I dopiero jest tempo na wieżę. No właśnie, tylko że może wieżą nie trzeba by było odchodzić. Można by było zagrać wieżę G1 i później z jakimiś tam tempami tutaj. No nieważne, w każdym razie w partii poszło inaczej. Tak jak widzieliście, no i to zostało wyjaśnione. O, Jouko Aijala wyjaśnił Tauno Leppamakiego. Ciekawe te nazwiska. Znaczy pewnie moje nazwisko dla nich też jest ciekawe. Swoją drogą. Brzmi dziwnie. Dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy, trzymajcie się i oczywiście do usłyszonka.